Czy to jest już na przykład ten moment, kiedy Ty jesteś tak zadowolona ze swojego wyglądu, że stwierdzasz, że na przykład w przyszłym roku nie poprawiasz nic?
To jest tak, Karolina, zupełnie poważnie, że ja o tym wyglądzie przypominam sobie wtedy, kiedy wy zadajecie mi te pytania. I ja nawet nie mam tak naprawdę na to czasu. Ja żyję bardzo higienicznie, dosyć systematycznie dbam o siebie. Po prostu nie dlatego, że mam na tym punkcie jakąś przesadną fiksację, tylko dlatego, że nie mam czasu tego planować, więc wolę mieć to wpisane. Zawsze jesienią robię pewne zabiegi i zawsze w marcu, czyli listopad i marzec to są takie miesiące, które przeznaczam. Mam je wykreślone w kalendarzu, chociaż ostatnio nawet ich nie wykreślam, ponieważ ta wolność o mówieniu o tym, że coś robię, powoduje, że jak pójdę gdzieś z siniaczkiem po mezoterapii, to się w ogóle tego nie krępuję, ludzi to nie dziwi, nikt nie szepcze nic po kątach, więc tak naprawdę nie muszę nawet wykreślać tych dni, ale mam je zawsze zaplanowane. To jest listopad, to jest marzec i po prostu wtedy robię jakieś rzeczy, które proponują mi eksperci, których mam ogromne szczęście poznać. Ale wiesz co, naprawdę zupełnie poważnie. Teraz na antenie jest nasz program. Przy takiej prowadzącej, przy takim temacie obyło się bez hejtu, a nawet więcej, mamy bardzo wiele entuzjastycznych recenzji, ale najważniejszą dla nas recenzją jest to, że dziewczyny, które były z nami w tym czasie i którym pomogliśmy spełnić swoje marzenia dotyczące wyglądu, nadal są szczęśliwe i chcą z nami przebywać i cieszymy się, że mogliśmy spędzić tę chwilę razem.
Ja w ogóle też miałam przyjemność słuchać akurat końcówkę Twojego wywiadu z poprzednim dziennikarzem i padło tam pytanie o Dodę. Spodziewałam się, że tutaj, wiesz, będzie może jakaś sytuacja niekomfortowa, ale Ty w ogóle z totalnym spokojem na te pytania odpowiadałaś. Z czego to wynika teraz?
Z tego, że to nie są pytania, które mnie zaskakują. Tak naprawdę to jest temat, który pojawia się w pytaniach dziennikarzy już od dłuższego czasu. I cóż mogę powiedzieć? No, każdy ma pewien zestaw pytań, z którymi należy się zmierzyć, ale uwierz mi, że wolę ten temat niż temat o operacje plastyczne, niż pytania o operacje plastyczne, więc zawsze jakaś odmiana jest w tej sytuacji miła.
Ja chyba nigdy nie pytałam właśnie o Dodę. Podejrzewam, że nigdy się nie odważyłam, ale z racji tego, że dzisiaj wszyscy mają taki dobry nastrój, to
Ale zobacz, jak ludzie się nastawiają jedni przeciwko drugim, jak bardzo tworzy się takie niepotrzebne sytuacje. Idą święta, wszyscy możemy trochę odsapnąć, troszkę ucieszyć się, że ten wspaniały czas jest przed nami.
I naprawdę to jest dla mnie najważniejsze.
I ja z Tobą się w 100% zgadzam, dlatego może faktycznie nie kontynuujmy tego tematu. Czego możemy Ci życzyć na nowy rok, bo pewnie już się nie zobaczymy.
Spokoju i zdrowia. To są tylko te dwie rzeczy. Zdrowia mi nie brakuje, ale spokoju i owszem. Ale to są dwie najważniejsze rzeczy. Miłość mam i tak naprawdę to jest chyba rzecz, która dodaje mi skrzydeł, daje też siłę, nadaje temu wszystkiemu sens, więc tego życzę Państwu, czyli tego spokoju, tego zdrowia.